Paweł Wąsek po trudnym, wymagającym konkursie, ale tego się chyba trzeba było spodziewać, bo jakoś mam takie wrażenie, że ta Wielka Krokiew i ty w tym sezonie dogadać się nie mogliście.
No nie, no gdzieś te skoki tu od początku kulały i nie udało się ich do końca odnaleźć tego czucia, które bym chciał, więc no taki weekend pół na pół.
To jest kwestia jakiegoś większego dołka sportowego, bo pamiętam, że w Bischofshofen też się męczyłeś, zupełnie inna skocznia i trochę się martwię tak po ludzku.
A w Innsbrucku też się trochę męczyłem, więc no coś na pewno tymi ostatnimi tygodniami zaczęło szwankować, trochę się to posypało. No ale cóż, no pracujemy nad tym, żeby wrócić do swojego dobrego skakania i miejmy nadzieję, że jak najszybciej uda się odnaleźć to czucie.
Jak rozumiem, tego czasu na taką stricte fizyczną pracę teraz za bardzo nie będzie, bo do Japonii już we wtorek.
No już poniedziałek wieczorem.
No właśnie, więc odpoczywaj chociaż do jutra, a później widzimy się w Sapporo.
Do widzenia.